O, stroszy się rybka. Ogród zoologiczny prosto z Orientu? Właśnie zorientowałem się, że powstaje taki w Łodzi, dlatego dziś przedstawię 5 powodów, dla których warto odwiedzić Orientarium. W drogę! Za nami Aleksander i takie właśnie piękne, ogromne zwierzęta na wyciągnięcie ręki w Orientarium z własnymi basenami i prywatnymi wodospadami.
Zgadza się, nasze słonie indyjskie mają swoje baseny, swoje wodospady, także mogą się tutaj poczuć bardzo komfortowo.
A wkrótce dumny Aleksander będzie miał również przyjaciół.
Dołączą do niego niebawem dwa kolejne słonie, nieco młodsze. Aleksander będzie przewodnikiem tego stada, także powstanie tutaj już takie niewielkie stada, a w przyszłości jeszcze większe. Wewnątrz obiektu mamy basen z szybą, przez którą będzie można kąpiące się słonie oglądać.
Miłośnikom przyrody nie pokazujemy tradycyjnego zoo. Tu nawet klimat zbliżony jest do tego tropikalnego, panującego w Azji.
Jesteśmy w tej chwili na Wyspach Sundajskich, to wyspy położone między Azją a Australią. Prawdziwa dżungla, 26-28 stopni, 80% wilgotności, także faktycznie jak w tropikach się poczujemy.
Jakie zwierzęta będą tutaj mieszkać?
W tej strefie pojawi się kilka gatunków, między innymi krokodyle gawialowe, takie osobniki po 6 metrów długości, orangutany, binturongi, langury, gibony i niedźwiedzie malajskie. Takie zwierzaki zobaczymy w tej strefie. W pozostałych jeszcze będą makaki, anoa, słonie, o których wspomnieliśmy, no i oczywiście nasz morski, wodny świat.
Czy da się przemierzać głębię oceanu bez sprzętu do nurkowania? Tak, dzięki temu ogromnemu tunelowi w środku akwarium. Czy będą tu pływać rekiny?
Zgadza się, już niebawem do tego zbiornika wskoczą rekiny i płaszczki. Co ciekawe, nad nami 3 miliony litrów wody, także to na pewno będzie robić wrażenie. Już widzimy pierwsze ryby, które sobie pływają w tym zbiorniku.
A te rekiny nas nie zjedzą?
Ta akrylowa szyba ma kilkadziesiąt centymetrów grubości, także nie ma obaw, że nas zjedzą.
To na dnie jakiego oceanu jesteśmy?
Jesteśmy na dnie Oceanu Indyjskiego oczywiście, bo całe orientarium prezentuje Azję Południowo-Wschodnią.
Czas spojrzeć w górę, już wkrótce zaroi się tu od ptaków. Wśród wielu gatunków będzie m.in. szpak balijski. Nie wiem tylko, jak on wygląda.
To taki niewielki ptaszek, ale bardzo wyjątkowy, bo w naturze zostało tak około 50 osobników. To krytycznie zagrożony gatunek. My dostaniemy parę szpaków balijskich, która miejmy nadzieję zacznie się tu rozmnażać, a poza tym między innymi bilbile zbroczone, sroczki białorzytne. To takie skomplikowane nazwy. Dodam tylko, że tych ptaków nie będzie tutaj bardzo dużo, bo to wiąże się z różnymi nieczystościami, ale będą sobie tutaj swobodnie latać, będą miały dużą przestrzeń, także na pewno będzie kolorowo i ciekawie.
Przychodzimy w czapeczkach.
Najlepiej tak by było. <laughs>
Uwaga, trudna nazwa, wielobarwne aglaonemy, hibiskusy, palmy, a nawet bambusy, bo w orientarium zwiedzamy nie tylko dziką faunę, ale i egzotyczną florę.
Miłośnicy roślin na pewno będą zadowoleni, bo zobaczą tutaj kilkadziesiąt gatunków. Na samych naszych zielonych ścianach można zobaczyć 14 tysięcy donic z roślinami. Z ciekawostek każda z nich ma osobny system nawadniania i nawożenia. To taki ekologiczny system, bo na dachu znajdują się rozchodniki, które częściowo zatrzymują wodę deszczową, a my tę wodę będziemy wykorzystywać do podlewania roślin wewnątrz.
Jeśli już teraz myślicie o odwiedzeniu orientarium, to mam dla Was wyjątkową propozycję. Zapraszam do konkursu, w którym do wygrania jest możliwość zwiedzenia tego miejsca wraz z przewodnikiem i to jeszcze przed oficjalnym otwarciem. A ja jadę dalej w drogę. Bartosz Kańtoch, ESKA.